Hej wszystkim, tu marykatean, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku właśnie w stylu D I Y. Jak wiecie, ja bardzo lubię robić takie rzeczy, jakieś dekoracje i inne tego typu sprawy. E, także z racji tego, że już bardzo, bardzo, bardzo niedługo będzie Wielkanoc, pomyślałam, że zrobię właśnie kilka takich ozdób, e, wielkanocnych przy użyciu Pom Pom Wow. Już wrzucałam jakiś czas temu właśnie jeden filmik z tymi pomponami i w sumie dosyć Wam się on podobał. Dużo osób pisało też, że nagrała jeszcze jakiś i z racji tego, że mam jeszcze tych pomponów sporo, to myślę, że właśnie taki filmik w klimacie wielkanocnym może się Wam też spodoba. Pomyślałam, że zrobię trzy rzeczy. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić wszystkie trzy, jakie wymyśliłam. No i co? Zaczynamy! Nie wiem, czy zauważyliście w tle mojego rysiowego królika. Stwierdziłam, że Wielkanoc to będzie ładnie pasował. Okej, pierwszą rzeczą, jaką chciałabym ozdobić, będzie taki wielkanocny koszyczek. W sumie kupiłam go w zeszłym roku i wtedy ozdabiałam go praktycznie tylko wstążkami, tam serwetką, e, barwinkiem. No teraz się jeszcze nie opłaca dodawać e, barwinka, bo do Wielkiej Soboty to on by umarł. <laughs> Pewnie później dorzucę, e, ale w tym roku chciałabym dodać tutaj też pomponiki i właśnie pewnie też jakieś wstążki. Mam tutaj kilka. Spróbuję to jakoś fajnie połączyć i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Myślę, że skupię się na wielkanocnych takich kolorach. Oczywiście bardzo mi się kojarzy właśnie żółty z Wielkanocą, ale też dodałabym trochę takich e, pasteli, właśnie na przykład różowy, zielony. Myślę, że te trzy fajnie wyglądają razem, także chyba skupię się na tych trzech. Ewentualnie jeszcze trochę tego jasnego niebieskiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> No to zaczynam. Ogólnie, jeśli nie widzieliście jeszcze właśnie mojego pierwszego filmu z tymi pomponikami, to zapraszam do obejrzenia, bo tam dokładnie pokazuję, jak one działają i w ogóle jak wyglądają różne zestawy z nimi. Za dużej filozofii tu nie ma, po prostu przykładamy pomponik taką stroną z czarną kropką do e, specjalnego tutaj kleju, który dostajemy w zestawie, takiego w kształcie kółek, i przyklejamy tam, gdzie chcemy. Potem, jak już mamy przyklejony, to ściągamy tą osłonkę i mamy pomponik. <laughs> Także to jest bardzo proste.
Dobra. Mam już poprzyklejone naokoło. No tutaj jeszcze potem dodam, ale na razie mam naokoło. Zdejmiemy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie wygląda dosyć zabawnie z tymi tubkami. Ładnie to wygląda. Tak wiosennie, podoba mi się. Mamy już brzeg z pomponów. I może dodam jeszcze jakąś wstążeczkę. Który kolor będzie wyglądał najfajniej? Może ta zielona w kropeczki. Zastanawiam się, czy nie opleść sobie tak całego tego ucha tą wstążką. Może spróbuję? Najpierw zrobimy supełek. Ok, a potem schowamy go tak, żeby nie było go widać. Spróbuję uciąć kawałek. Mam nadzieję, że tak ciągle nie przekładać całego. Mam nadzieję, że tyle mi wystarczy. Ok. Teraz możemy zawiązać, żeby się nie rozplątało. Trzeba będzie mocno zawiązać. Myślę, że nam się to już nie rozplącze. Tak wygląda chyba gotowy koszyczek. No wiadomo, jeszcze później dodam jakąś serwetkę, ale chyba nie będę już tu wiązać żadnych kokardek ani nic w tym stylu, bo te pompony już <laughs> dają dosyć wyrazisty efekt i nie chciałabym za bardzo przesadzić. One dodają takiego efektu wow, ale mnie się ogólnie podoba. Wygląda bardzo wiosennie i myślę, że super będzie wyglądać na stole. No, także myślę, że pierwsza rzecz zrobiona. Przejdziemy teraz do rzeczy numer dwa. Okej, tak jak mówiłam, czas na drugą rzecz i tym razem chciałabym zrobić forsycję. Eee, <laughs> tak, tutaj jest gałąź, która tak pomyślałam, że mogłaby mi do tego posłużyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, generalnie mam dwa pomysły na forsycję. E, właśnie jeden na gałęzi, drugi na takiej bazie ze sztucznych kwiatków. E, zobaczymy, który wyjdzie fajniej. E, forsycja to generalnie jest taki krzew z żółtymi kwiatkami, takimi malutkimi, e, który Właśnie teraz kwitnie w tym okresie i bardzo fajnie wygląda. Zawsze jak widzę, to czuję się tak wiosennie i pomyślałam, że fajnie by było zrobić właśnie taką forsycję z pomponików. Oczywiście do tego wykorzystam kolor żółty. Będzie mi trochę tego żółtego potrzebne. I także będziemy kleić takie pomponikowe kwiatki. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, bo ta gałąź tak średnio mieści mi się w kadrze. Ale to co? Zaczynamy! Najchętniej przykleiłabym ich jak najwięcej, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno chcę je umieścić w różnych miejscach. I właśnie jak już je się otworzy, to będą wyglądać jak takie kwiatki forsycji. Myślę, że to może wyglądać naprawdę fajnie w jakimś wazonie czy coś takiego. Tylko wiadomo, trzeba będzie trzymać z daleka od kotów. Przynajmniej od moich, bo moim bardzo się podobają te pomponiki. Widzicie, na początku to wygląda tak. Dodamy ich więcej i spróbujemy pogłębić ten efekt. No to do dzieła! Spójrzcie, fajnie to wygląda moim zdaniem. Takie żółte kwiatuszki. Druga gałąź gotowa. Teraz zajmiemy się tą. Oczywiście, jeśli chcielibyście zrobić coś takiego, to tak samo możecie to zrobić na mniejszej gałązce. Moja jest dosyć spora. Myślę, że na mniejszej też by to fajnie wyglądało. Albo wcale w sumie nie musi być żółta, tak jak prawdziwa forsycja. Myślę, że pastelowe kwiatki, na przykład takie jak e, dawałam pomponiki na koszyku w takich kolorach, też mogą wyglądać bardzo fajnie. Okej, w sumie taki efekt już bardzo mi się podoba i chyba tak zostawię. Już nie będę tutaj e, tu dawać tu do końca tej gałęzi. Wydaje mi się, że tak wygląda trochę bardziej naturalnie, o ile można tak powiedzieć, ale wiecie co, w sumie na podglądzie kamery na przykład, albo z daleka można by pomyśleć, że to są prawdziwe kwiatki. Z tym żółtym moim zdaniem wygląda mega jak forsycja. E, tylko niestety nie mam takiego wazonu, do którego mogłabym chyba włożyć. Gdybym miała taki trochę szerszy wazon, to byłoby lepiej, ale niestety nie mam. Ale moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Spróbuję jeszcze teraz tej drugiej metody. Okej, w sumie przypomniało mi się, że mam jeszcze jeden wazon. I myślę, że w tym będzie dużo lepiej. O właśnie, tutaj dosięga spokojnie do dna. Co prawda jest to tylko jedna gałąź. Można by ich zrobić więcej, ale mnie się podoba tak, że jest tylko jedna.
Spójrzcie. Fajnie to wygląda. No, <laughs> jak forsycja. Dobra, spróbujmy tej drugiej metody. Ok, więc czas na drugi sposób. On będzie robiony na takiej bazie po sztucznym kwiatku, tylko pozbawionym płatków. Jeśli macie właśnie takie kwiatki sztuczne, które już nie wyglądają za fajnie, to myślę, że idealnie się nadadzą do czegoś takiego. Albo nawet jeśli nie macie, no to można po prostu te płatki wykorzystać do czegoś innego, a na tej gałązce spróbować zrobić własnego kwiatka, na przykład z pomponów. Myślę, że to jest prostszy sposób, ponieważ tutaj będę wklejać pompony prosto w te miejsca, w których wcześniej były kwiatki. I na pewno tutaj łatwiej jest je przyklejać niż do prawdziwej gałęzi. Aczkolwiek nie ma tu już takiego fajnego klimatu. Coś za coś. Okej, teraz czas, żeby mój kwiatuszek rozkwitł. Okej, tak to wygląda. Myślę, że również bardzo fajnie, zwłaszcza że mamy tutaj jakby ten kształt kwiatka po tych kwiatkach, które tu były. Fajnie się to prezentuje. Spróbuję zrobić jeszcze dwie, bo mam jeszcze dwie takie gałązki, tylko może trochę w bardziej pomiksowanych kolorach, żeby było ciekawiej. Ok, przygotowałam tutaj dwie inne gałązki w różnych kolorach. Ta jest w takich mocnych, a ta w pastelowych. Zobaczymy, jak będą wyglądać, kiedy rozkwitną. Ok, moim zdaniem wygląda to bardzo ładnie. I jest jeszcze kwiatek numer trzy. O, powiem wam, że te ciemno-niebieskie mega mi się podobają. Jakbym zrobiła cały w tych ciemno-niebieskich, to by wyglądało jak chabry. Myślę, że to by było super. Tutaj też użyłam tych dwukolorowych, bo one bardzo fajnie wyglądają yy, jako kwiatki. Ale niebieskie mega. Ten kolor jest po prostu idealny. A tak się prezentują razem. Zobaczymy może w wazoniku. To, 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 to. Ej, moja szara ściana jest genialna. Tak wyglądają. E, bardzo mi się podobają. <laughs> Nie wiem jak wam, moim zdaniem super. Możemy porównać z kwiatkiem na gałązce. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Tutaj mamy to na bazie sztucznych kwiatów. Tutaj jest ta forsycja na gałęzi. Ogólnie bardzo mi się podoba, że tutaj jest ta gałąź i to wygląda tak całkiem naturalnie, o ile można tak powiedzieć o kwiatkach z pomponów, a tutaj, tutaj e, też mi się bardzo podoba, jak to wygląda i chętnie dorobiłabym sobie jeszcze kilka. No, powiem wam, że mnie się oba podobają. Możecie dać znać, które wam się bardziej podobają. Czy te, które robiłam jako pierwsze, czy te, które robiłam jako drugie. Jestem ciekawa, co wam się bardziej podoba. I pora jeszcze na ostatnią rzecz, którą wymyśliłam. Zobaczymy, jak ona wyjdzie.
Ok, ostatnią rzeczą, którą chciałabym zrobić, będą takie pisanki. Um, <laughs> mam jeszcze taką drewnianą, ale myślę, że zrobię na, te na bazie styropianu, ponieważ one są troszkę mniejsze i do styropianu naprawdę super się wszystko klei. Także zobaczymy, czy wyjdzie mi taka pomponowa pisanka. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak będzie wyglądać po zdjęciu osłonek. Okej, tak to <laughs> teraz wygląda. Dołożyłam kilka pomponików w takich miejscach, gdzie, wiecie, czegoś brakowało i faktycznie zachowało to taki kształt um, jajka. <laughs> Nie jest takie całkiem okrągłe. Mamy takie pluszowe, włochate jajko z takim niebieskim <laughs> wzorkiem. Całkiem uroczo to wygląda i jest bardzo mięciutkie. <laughs> Także można sobie postawić jako ozdobę i patrzcie, nawet nie będzie się przewracać. <laughs> Pomponiki wszystko amortyzują. Okej, moi drodzy, także w tym filmie powoli to było już wszystko. Może pokażę Wam jeszcze raz, co zrobiłam. Także mamy ozdobiony wielkanocny koszyczek. Myślę, że wygląda bardzo fajnie. Mamy taką forsycję na gałązce i tutaj na bazie sztucznych kwiatków. Myślę, że wyglądają bardzo fajnie. I mamy też mięciusią, pomponiastą pisankę. Także to już by było naprawdę wszystko. Możecie dać znać, e, która rzecz, którą zrobiłam, podoba Wam się najbardziej. E, jakie jeszcze macie pomysły na przykład e, z takimi pomponami, co jeszcze można fajnego by zrobić na Wielkanoc i ogólnie czy lubicie takie filmiki D I Y, czy chcielibyście takich więcej. Ode mnie to było wszystko, do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki i pa pa!